Siemanko, siemanko, więc bardzo serdecznie w kolejnym odcinku i tak, to jestem ja. Wszedłem jako jeden z pierwszych na serwer, ale oczywiście w teamie było dużo więcej osób. To będzie odcinek, który został nagrany, poza tym, że z ekipą, to dodatkowo z widzami, bo od czasu do czasu są gierki z widzami. Postanowiłem, że zrobię z tego jeden większy odcinek. No ale komu w drogę temu czas, więc trzeba ruszać. A tak swoją drogą, jeżeli myślicie, że w dużej grupie osób jest łatwiej, bo jest nas więcej, to może najpierw zaprezentuję wam, jak w tym harmidrze wyglądało mniej więcej poszukiwanie miejsca, gdzie będziemy się budować.
G7, nie?
Tak, ale dobra, jeziorka nie zauważyłem. Jeziorko jest pomiędzy dwoma tymi.
Widzę, widzę. Musisz go chyba najebać.
Strzela do mnie,
Ktoś strzelił, no.
W środku.
Dobra, mogę po kogoś podpłynąć. Będę płynął górą mapy.
Ale ty kurwa musisz na środek mapy wejść, kurwa, to jak ty chcesz tu No.
J10, jaki środek mapy? Co ty pierdolisz?
Ale nie jest chujowe, bo to jest te...
Mam strzały.
Na środku jest te gówno.
Tak?
Dostał
Dobra, podtrzymujemy G6.
Dostał, leży.
Dobra.
Jak widzicie, przy takiej ilości osób nie jest to za proste, ale przejdźmy do samej rozgrywki, więc moje pierwsze półtorej godziny, albo nawet 2 godziny wyglądało tak, że ja budowałem bazę. Niektórzy farmili materiały, inni farmili scrap oraz komponenty, żebyśmy mieli bronię i mniej więcej tak wyglądała większość mojego czasu przez tą pierwszą część gry. Ale jeżeli myślicie, że nie można się wkurzyć budując bazę, to tutaj macie mały przykład. Kurwa, piąty raz przerzucam. Nowa, co wy kurwa robicie? Wypierdalać spod TC-ka. Ktoś podejdzie pod TC-ka, wypierdalam go kurwa z Discorda. Wiecie, że ten TC jest ukryty, kurwa, wy wrzucacie tu rzeczy, dzbany jebane. Dziękuję za uwagę. Kurwa, chcę go zamknąć, to mi ktoś donosi rzeczy cały czas. No pierdolną
Czekaj, bo ja muszę go wziąć tylko. Ja go tylko biorę.
No i dobra, poza tym, że trochę się powkurzałem, to też nie zabrakło oczywiście śmiesznych momentów podczas budowania. A tu macie drugi przykład.
A ty ninja co? Utkaj łeb, kurwa.
Ja tutaj mnie nie widzisz, kurwa, stary. <laughs> I'm the ninja.
Dobra.
Ja chodzę bezszelestnie, mnie nie ma, jestem twoim cieniem, stary. No obróć się za siebie. Stań. <laughs> Nie widzisz mnie, kurwa.
<laughs> Kurwa, debil.
No i dobra, śmieszki śmieszkami, wkurzanie się wkurzaniem, ale pierwsze co postanowiliśmy, że zrobimy, jak już baza będzie wbudowana i wszyscy będą mieli broń i jako taki staw, to postanowiliśmy, że zrobimy Bradley'a. Bradley jako pierwszy to nie jest całkiem dobry pomysł i z tym was już pozostawiam.
Dużo mamy skrapa?
No, możesz używać, bo niepotrzebny raczej jest. Także rób co chcesz.
Żartowałem. A jednak nie.
No i po helce.
Nieważne, przeżyję. Przeżyła, widzisz?
Dała radę.
Od razu możecie nią spierdalać, nie? <laughs> Będzie przy Bradley'u. Na samym środku jest. Gdzie ona jest? Jest, kurwa, no easy. Zobacz, jak profesjonalnie wylądowałem, kurwa. To o to chodziło.
Chłopy, wały na E, obok mnie.
Ta, widzę, no. No ja mam P5, nic nie zrobię.
No nie ma.
To Hellout zrobi.
Jeden śpi, jeszcze jeden.
Wolę nie wychylać. Naprawdę.
Nie no, ja tu tak stoję, że mnie nie widzi Bradley.
Dobra, jedzie do mnie. Nie strzelajcie do niego. Do mnie przyjechał.
I drugi.
Tam jest baza jakby co na 80 Hellout, nie? To uważaj. Żebyś z jakiegoś bolta nie wyrwał.
Jebany ma zasięg. Wsiu!
Dymy. Idą ci Hellout od drugiej strony, wieża jedynka, za murem są. Co to było? A, jebła nasza
Czy ja helkę jebłem?
No.
Tam była helka, kurwa?
Tak, no mówiłem, że zaparkowałem. Tam masz dwóch, jeden już przebiegł jakby co, nie? Na jedyne.
Ale GB.
Blokują się, skurwysyny, za dużo ich.
Dużo ich?
Idę do Hellouta GB, zostań tutaj.
Lewa jeden.
Na wałach nasz? W stronę rakiety biegnie?
Możliwe, że ja skaczę teraz.
Tak, to nasz. On idzie ich zebrać nasz, spokojnie.
No tak pytam po prostu, bo nie widzę znacznika.
Jakby to nasz jest na tym. Przy rakiecie, na tym ukośnym gównie. Nie zajebcie.
Tam na wale ma.
Biegnie do ciebie, Hellout, przebiega przez las.
Kurwa, to ten. Po hicie ucieka.
Nie wiem, która to już, ale wszystkie trafione póki co.
Z tym razem robimy Bradley'a na dwie rakietnice, kurwa, szybciej będzie.
Zaraz się rozjebie.
Pierdalają już.
Od razu na 3.
Dwóch opa od strony 200.
Zrobiłem.
200. Widzę, na drodze są, no.
Po czterech, po pięciu. Ile on jeszcze ma HP?
Po dwóch, leży, leży, leży.
Idę pod Bradley'a.
Widzę.
Inaczej to ja tu zginę, kurwa, od naszych czuję.
Nie, no spokojnie, ogarniamy mniej więcej. Jak mówisz, gdzie idziesz, to luz.
Kurwa, ktoś z łuku na... Nie. Myślałem.
Gorzej wiesz, z tobą, nie? Bo ty nie wiesz, kogo napierdalać, jak na stylu jest. Tego trzymajmy się na górkach, będzie git. Na górze w sensie, na high groundzie.
Czeka, po hicie.
Dobra, wyjebane już z niego za daleko jest. Szkoda amunicji.
Masz jeszcze ten, masz jeszcze na 240 chyba za elektrykiem. Za
No, MP5 tam gdzieś.
Tak, tylko żebyśmy wiedzieli, który to ty.
Spoko, jak coś to będę skakał, mówcie. Widzę go?
Oni też skaczą.
Czy ja
dobra. Dobra, ten na samym środku.
Zabiłem go, zabiłem go.
Ale tam masz jeszcze trzech, ty co ty odpierdalasz? Ty. Tam masz chłopa na chopce.
Dobra, to jest kurwa krasula, co ty?
Ale nie, chłop na chopce, dwóch za chopką, kurwa, i dwóch przy PUBG, jeden cię skraca pod wieżę. Tunelem.
Ej, pod tobą jest, pod wałem.
Pod wami, no, pod jedynką.
Ten przy murze to nie nasz?
Nie. Strzelał do mnie.
Głowa, dwa razy ciało, nie wiem czy nie śpi.
Bo ja tego z PUBG zabiłem, liazal.
Ale tam ci jeszcze jeden bieg. Kurwa, uważaj, pod rakietą jest gdzieś.
Drop spada już, a na ziemię jest.
Idę po niego, no.
Chłop tu jest pod tym. Nasz?
Gdzie?
Wchodzi po drabinie tutaj, na dole.
Nie, nikt z naszych nie wchodzi po drabinie, na kurwiaj. Wyjebane, no.
Pod nami jest.
Nie daje info, to nie. Gdzie dokładnie? Zajebę mu z rakiety taka.
mam tu Fulgira jeszcze jednego.
Centralnie, jak masz tutaj, patrz to. Pod tym jest.
Te rzuty bez kitu są OP.
To masz?
Cekę, rakiety, bolta, trzy bronie, rękawiczki taktyczne.
Kurwa, nie widzę go.
Cio, mam chłopa. Zabiłem go.
Jak tam drop? Jest Bradley'a.
Kto przy bramie, kto przy bramie, kto biegł do bramy? Brama, budka, chłop.
Wal.
Prawa budka, prawa budka.
Nie widzę go.
W budce nie nasz, tak?
Ja wiem tą rakietę.
Bilety kasuje jebany.
Tego. O.
A, No.
Z bazy zwierzę.
Ale spokojnie, ma więcej rakiet.
On sam za tym, nie?
O kurwa, dostałem głowę. On jest po dwóch. Ten z budki.
Kurwa, again za wysoko.
Nie trafisz tak i tak i tak.
A co, budka jest?
Ja nie mam co i tak zrobić z tymi rakietami.
Daj krówkę.
A, i tak nie dostał. Nie, nie dostał.
Mamy krówkę?
Dobra.
Dobra, wypierdalać tyłem, nie?
Mamy? Wypierdalamy.
O kurwa, PUBG.
Zobacz, bo nie.
Wybuchowy, uważajcie, nie?
Zabił mnie z PUBG.
No i wiadomo, podczas jak robiliśmy Bradley'a, przez ten czas przepalał się cały sulfur, Adaśko jeszcze dodatkowo dobudowywał bazę, no ale po powrocie z Bradley'a trzeba było zrobić coś innego. Trzeba zacząć powoli likwidować sąsiadów, więc wpadliśmy oczywiście na pomysł, że idziemy z pierwszym rajdem. No i oczywiście mrówki poszły. Bagi kto nie położył?
Pa, przepalają, kurwa.
Dobra.
A ma ktoś drabiny, żeby rufa przejąć?
Nie przejmuję, nawet nie przejmujemy tego rufa.
Czekaj, helki nie ma tutaj żadnej?
Ale Jebać.
Ja nie mam.
Po co tego rufa chcemy? My ten rajd zrobimy w kurwa 30 sekund.
Chłopiec na zewnątrz.
No i co? Niech będzie.
Skacze na bramę.
Niech skacze.
Odbisz go już?
Ta, wal.
No zabijaj go, no.
Śpi.
Coś z semedy?
Rakietę na wprost tutaj poproszę. Tak jak piece.
Walcie te palisady dwie.
Tu, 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 tu.
Tam już...
Dawaj, wal, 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 wal. Dobra, wal palisady. Zajebiście. Jeszcze jedna rakieta, git.
Nie.
I teraz tu na przestrzał, walcie. Na pełnej kurwie.
I metro teraz, lecimy, metro, metro.
Lecimy, lecimy, lecimy. Siebie tylko nie pozabijajcie, będzie git.
Wchodzę do środka. Walcie, walcie, walcie.
I cały czas w to miejsce.
Chyba mogą wychodzić, nie?
I nie przebiegajcie naszym...
Ej, oni mają...
Dobra, nieważne, wal, wal, wal.
Tak, ja
Ej, tu się da do środka wejść, ale dobra, już tu
Wal, nieważne. Musi mieć to otwarte.
Ej, chłop się skrada za mną, za mną, za mną.
Dobra, pomagam już.
Walcie do przodu, czeka dorsy.
Kurwa, nie przeładowało.
Tak, w drzwi. Walcie w drzwi. Do przodu na pełnej kurwie.
Loa ma. Ja mam loa,
Ja wracam do Hellauta.
Śpi.
Te haku drzwi na ile rakiet?
Na trzy.
Wszystko, otwarte.
Dobra. No wjazd, kurwa.
Co jest?
I mają na górze lód.
Na górze.
Chcesz laser do tego?
Ta. Walcie piętro, walcie piętro, ej.
Czekaj, czekaj, ja wchodzę już, ja wszedłem.
Daj.
A może oni przenieśli bazę do tamtej?
O kurwa, są bugi. Nie, nie, nie.
Ale tu nie jest baza czasami jakaś na...
Już otwarte, na górze wszystko jest. Chodźcie, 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 chodźcie. Zbierajcie wszystko. Rozpierdolcie TC-ka.
Rozjebcie TC-ka, kto ma ekstra?
Bagi, bagi.
Odejdź, odejdź, odejdź,
Nie, nie.
Śpi jeden u góry, chodź ktoś do góry.
Nie, mamy eksplamo, nie wal tego.
Ja mam.
Chodźcie do góry, pany, halo!
Dobrze, spokojnie.
Tu typy są, kurwa.
Na górze?
Ale musimy zostać, nie?
I właśnie ktoś.
Halo.
Mam pasek siary na sobie.
Coverować
Co?
Ja też mam siarę.
No my coverujemy, nie?
Dobra.
Tego cave'a wyjdą.
Zajebał mi ktoś lerę.
Bierzcie te sprężyny, wszystko zbierajcie.
Dobra, lutujemy to szybko i spierdalamy.
Całe kity, kurwa, żebyście wzięli, nie?
Masz ich tam na górze?
Pełno drewna.
Drewno. Może ktoś w mury to rzuci.
Na
TC to walcie, w TCK.
W mury prędzej, nie w TC.
Bo wiecie, oni mają prestatory, nie?
Siema czat. No i pierwszy raz zobaczcie, ile osób było w tym.
Ale gówno mieli chyba, co?
Dostaję... Kurwa, leżę. Z tego.
Dobra, zebrane?
Chyba z cave'a dostałem.
Zbierajcie to drewno.
A to oni w cave'ie mają?
Ty, a sprawdzał ktoś piece, czy wyciąga?
Chodźcie tu.
Tak, w piecach mają.
A, piece się paliły, no.
Idę, idę, Hellout, idę.
Biegnę się zlutować.
Dobra, wychodzimy na zewnątrz, go.
Nie wypuść go, nie wypuść go jak coś.
To ma miejsce, zbierajcie kurwa ten.
Gdzie oni są?
Zbierajcie piece i już cofamy.
Piece.
Nie mają bugów.
węgiel.
Pierdol ten węgiel na razie. Siema Tomek.
To oni w cave'ie mają maina, tak?
Pewnie ta.
Nie lutujcie mnie, ja się sam zlutuję.
Na to wychodzi.
Ja mam loa. On po dwóch.
Mrówki poszły i wróciły. Pierwszy rajd się udał. Wiadomo, ogólnie większość rajdów na samym początku serwera jest takie, że wszystkie rajdy są na online. Dlaczego? Dlatego, że ludzie jak wejdą na serwer, to już raczej z niego nie wychodzą, żeby powiedzmy nie tracić kolejki, jeżeli nie mają VIP-ów, więc zwykle jest tak, że większość osób gra. No a po pierwszym rajdzie trzeba było zrobić kolejny.
Dlatego kampili pod bazą.
Kurwa, jak on tu wlazł?
Chcieli zobaczyć.
Bokiem tam jakby, w sensie, kurwa, bo teraz te skałki mają niewidoczne tekstury jakby.
Kurwa, tu się baga nie da postawić, dobra, jebać.
Zbustuję was, pakujcie dupy.
A od góry to walić?
Są w bazie. Mapy.
Pokaż się.
Dobra, walę to tak o, cekami. Gdzie są drzwi?
Gdzieś taka półeczka jest.
Tu zrzut jest, kurwa, wezmę go sobie najpierw. O kurwa, siema. Explam akurat mi się przyda.
Kurwa.
Dobra, walę to na ukos od tyłu. Walę.
Oczywiście, że morchiński robią.
Stary!
Hello? Rakieta od razu leci.
O, no mówiłem kurwa tędy. Dobra, zostawiam was chłopaki, bawcie.
Jak tam wlazłeś?
No. Skakujecie tu na tą półeczkę.
Siarka.
Tu, na tą półeczkę.
O kurwa, ile kamienia. Dobra, zbierajcie to szybko.
Po rajdzie oni tam nawet nie doszli jeszcze.
O kurwa, ile metalu tu jest, co jest?
Dobra, gościu.
O,
My coverujemy skałki, tak?
Półtorej skrzynki metalu tu jest,
Nie mam już.
Będę miał co budować.
To na zewnątrz hazmat.
Mają workbencha w ogóle, czy nie mają?
To na zewnątrz hazmat biegał.
Ja biegam.
Dobra.
162 HQ nieprzepalonego. Ile metalu?
Chłopaki.
Dobra,
Lutujcie, lutujcie.
Kamień w te od razu, mury.
Nie ma tutaj workbench.
Jacob, wrzuć to, bo ty to masz, ty zbierałeś kamień.
Nie no, szykujmy się na tych sąsiadów, co obok mur chiński budują, nie?
W dolnej.
Możemy ich spróbować jebnąć. Dzięki za followa.
To będzie fajny rajd.
Stachur.
Tylko tak przygotujmy się bardziej, nie? Wiecie o co chodzi, 4 rakietnice.
Tak, no lekko,
nawet dwie, nie? Żeby było więcej do obstawiania.
Kurwa, Ricky.
Właśnie przestraszył.
Trzy rakietnice muszą być, tak powiem.
No trzy tak. No ale 4 to już za dużo na taką bazę.
Dobra, lecimy?
Dobra, ty,
Zrobiliśmy pierwszy rajd, zrobiliśmy drugi rajd, a potem jak przyszło co do czego, poszliśmy na kolejnego Bradley'a. I niestety, ale wszyscy się wywalili, ponieważ było w sumie kilkanaście ekip. Potem poszliśmy sobie postrzelać, ale też niestety była wywrotka. I najgorsza sytuacja, jaka może być, to to, że nie mamy broni w bazie, nic nie jest pokraftowane i dzieje się coś takiego.
O kurwa, co to? Co jest?
Nie rajdują nas? Halo, jesteś w bazie?
Nie wiem, chyba ta. Bo coś słyszałem rakietę.
Weszli, weszli, o kurwa, dużo! Zamykaj te drzwi, zamykaj te drzwi! Jest ich w kurwę, tak, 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 do bazy, do bazy!
Rajdują nas czy nie?
Idziemy.
A pierdolę.
O kurwa!
O kurwa.
O kurwa.
O kurwa.
Cztery rakietnice.
Dobrze, że miałem ten do metalu zrobione.
Zaraz naszej bazy nie będzie.
No do metalu miałem cały.
Przejdź, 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 nie zamykaj mi, kurwa!
Chodzą drabinami na górę.
Wiem.
Dwóch chłopów. Trzeci chłop wchodzi.
Zamykajcie, kurwa, te drzwi, Adaśko, zamykaj te drzwi tu w środku.
Ja jestem poza bazą.
Tu jeden.
Ja pierdolę.
Dobra, się kilam. Chuj.
Baga poza bazą.
Ale tam były chyba zamknięte drzwi.
Chodzą na shooting floor. Jeden jest.
Na shooting
Jeden już biega po shooting floorze, pięciu chłopa wchodzi na shooting floor.
Nie no, góra jest zamknięta.
Ja zamknąłem. Łamią się, kto się połamał?
Oni se łamią nogi, oni są zjebani, oni nie potrafią wejść. Jeden coveruje plecy ze skałki.
Siema, Jazal.
Siema.
Jest tu 10 osób.
Wchodzę.
Dobra,
Ilu? Ilu jest?
6, około 7-8 osób.
A masz rakietnicę, Rocio, jakby co.
O kurwa!
Zamykaj.
Zamknij hacza.
Dobra, zamknięty.
Jest tam, jest tam! Jakbyś mu rakietą wyjebał, to było zajebiście.
W środku blisko czy daleko był?
Nie, już odszedł, odszedł chyba. Chwilę był.
Walą coś, ale nie wiem co. Helką ktoś leci.
Helka kto leci?
W najgorszym momencie, jak stafu nie mamy.
Oni od góry walą? Od góry walą, od góry walą.
To pozdro, nie? Dobrze, że ulepszyłem na metal wszystko.
Wilczek na chuju jedny.
Tam masz rakietnicę z rakietą, dookoła przebiegnij. A dobra, chuj. Tu masz, tu masz, tu masz, weź to. Weź to, weź to, weź to, idę z drugiej strony. Jebniemy ich. Wyrzuć część rakiet na zewnątrz.
Oni drabinami wchodzą, to są pizdy.
Jeden jest za piecem.
I wchodźcie z tymi samymi bramami, nie?
Gdzie oni będą?
Helka leci 2300.
O kurde! Wyjebali mnie.
Gdzie oni są już?
Zajebałem kilku! W środku.
Wie, gdzie oni są już?
Cicho, cicho, w środku są. Ja ich walę rakietami.
Tam jest lisek otwarty,
Chodźcie, wchodźcie, wchodźcie bramami, wchodźcie bramami.
Chodź tu, chodź tu, siedź tu.
Śpi następny!
Kurwa na dachu.
Dużo śpi na dachu, dużo śpi na dachu.
Możesz mnie podnieść, Hello, za piecem.
Na którym piętrze oni są?
Za tobą u góry chłop.
Śpi następny!
Dawaj, chodź, wychodzimy. Chuj.
Kurwa.
Jeden na pewno pilnuje od zewnątrz. Bo jak to przed chwilą patrzyłem, to...
Ja już chyba wszystkich zajebałem na górze. Ej, chyba wszystkich zajebałem na górze.
Nie, jeszcze jeden jest przynajmniej.
Nie, jeden jest na pewno.
Dobra. Dobra, dobra, dobra.
Ale rak poszedł, on też.
Z której strony jest ten jeden?
Jeden jest za piecem, chłop.
Na górze czy na dole? Kurwa, to nasz?
Kurwa!
Przepraszam.
No ja!
Sorry, sorry.
Skąd oni walą?
Dole. Jaza.
No co, no kurwa.
<laughs> No wiem.
Ej, od góry wszyscy zajebani są.
Nie no, musiałem już drzwi otwieram.
Kto drabina wychodzi?
Pomagam im trochę, ale chuj.
Oni?
Tak.
Dobra, ja będę patrzył.
Wejdźcie na samą górę, ej.
Kurwa! Jest outside.
Potrzebuję kurwa rakietnicę. Oni mają jebane łóżka na zewnątrz.
Leżę. Ty, na górze jest jeden albo dwóch, reszta leży, pany, kurwa.
Ogień, ogień, dobiegają.
Nie wiem, ilu tam zajebałem.
Typy.
O kurwa. Ach. W bunkrze się zrespiłem.
Ja też.
Nie! Zero ma outside.
Kurwa.
Kurwa, ale za outside mrówek biegnie.
Oni mają kurwa łóżka postawione, trzeba im je rozjebać jeszcze.
Najpierw to obrońmy kawałek bazy i zbierzmy im rakiety, kurwa, chociaż. Żeby nie sadzili dalej. Oni przestali teraz sadzić, bo zajebałem wszystkich na górze, kurwa. Dosłownie.
Jeden jest pod bazą, wchodzi drabinami. Kurde, nie.
Co to nasz jest? Nasz, ta, Rocio, to ty, dobra.
No i niestety, my nie zrobiliśmy rajda na sąsiadów, to sąsiedzi zrobili tego rajda na nas. Całe szczęście w tym wszystkim było takie, że udało mi się wybudować bazę, która jak wiecie jest bardzo, bardzo ciężka do zrajdowania. W sensie ukryty jest tisik, a szukanie go jest bez sensu, więc chłopy po tym jak nas wysadziły, zabrały wszystko z bazy, to nie sadziły tego dalej, bo nie wiedziały w sumie, w którym miejscu będzie szafa, więc im się to mega nie opłacało. Wrócili do bazy, ale moim założeniem było się zemścić i nie obchodziło mnie to, która będzie godzina, więc wszyscy zabraliśmy się do roboty. Zaczęliśmy farmić, zaczęliśmy z powrotem robić rakiety, ogarniać sprzęt i chciałem, żeby to było na online, ale bardziej od tego zależało mi na tym, żeby się zemścić i żeby ich wysadzić, tak żeby wyeliminować chłopów. A czy to wyszło, to sami zobaczcie. A, i oczywiście najpierw musi być wybudowana wypadówka, no bo jednak to jest kobyła, więc wypadówka musi być. No i czas rajdu. Good luck, have fun, panowie. Jadymy z nimi.
Tak jest.
Prawą stronę walimy od drzwi, przez mury. Śmiało, śmiało.
Plotka mnie walisz? Proszę.
Jazda.
Nie, nie. Ja chwałkę tylko.
O, szybko.
Dalej mury, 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 mury. Dobra. I lecimy przez środek.
Dalej.
Jechanka.
Wszystko dobrze, git.
Dalej. Chłop był na bazie, kurwa, wyszedł z serwera chyba.
Tam pierdolę.
Nie no, jest, otwiera. Do mnie na górę chyba idzie.
Próbuję ratować się
Ta.
Dalej, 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 dalej.
dwa.
Ale bo te pipdowny są u góry, nie?
Nieważne.
Mhm.
Głowa zsypana.
Co, chłopaki, będzie 1-1, 1-0 znaczy się chyba.
Strzelaj.
Chociaż
Twarde.
Jest wszystko.
eksternale, kurwa, mają.
Walcie rakiety, walcie dalej rakiety. Na wylot.
Dostał ktoś?
Dobrze, dobrze, walcie, walcie.
Nie stakujcie się tak, kurwa, panowie. Jedna rakieta i was nie ma. Czterech.
Górę patrz.
Walcz tam garażu.
Górę patrzę ktoś.
Nie mam rakiet, wchodzę.
Ja walę.
Jest, dobra,
Ze mną się wbije
Już trzeba
wal, wal, wal,
na dachu.
walić.
wal do środka. Jak chcesz.
Chcesz rakiety? Masz, bo ja mam dużo.
Dobra, czekaj.
Śpi na dachu?
Zajebiście.
Co jest? Wchodzić?
Nic, zajebiście.
Nie dobijam go, nie dobijam go.
Idę po rakiety, chodźcie po dwie osoby ze mną po rakiety.
Masz, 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 masz.
No to walcie dalej, po garażówkach, po wszystkich, kurwa, walcie.
On ma.
Masz.
Otwieramy, otwórzcie to haku drzwi, po prawej co są. Po prawej drzwi na dole, haku.
Cały czas jest u mnie, nie dobijam go.
A tu rakiety, kurwa, leżą trzy. Co jest? Halo.
Ja nie wziąłem tego.
Masz to, kurwa. Trzy rakiety leżały sobie na ziemi, tak o.
No rzuciłem.
Dobra, nie wal.
Nie.
Tu jest wejście, tutaj są skrzynki, musimy wchodzić do góry.
Jedna rakieta, 70
Kurwa, cztery.
Pusto wszystko.
ten.
Mamy drabiny?
A tu, dobra, nic nie ma.
Drabiny potrzebne są.
No nie ma, kurwa. No to nice.
Ktoś miał wziąć drabiny.
Ja mam drabiny.
Ja mam drabinę, ale jestem na dachu.
3. Mam 3.
Czekajcie, walę, walę do góry.
Masz. Masz, rzucam.
Czekaj, uważaj, walę.
Rzucam to.
Tam do góry napierdalajcie.
Tam do góry.
Tak, nie wchodźcie pod rakietnicę. Te drzwi. A można i tak, kurwa.
On gdzieś u góry jest jak coś.
Postaszowali może coś, bo tak, kurwa, dziwne, że nikt, kurwa, nie przychodzi. W sensie, po nikogo nie dzwonił ani nic.
Pewnie tak. Przecież ja mam.
Dobra, gdzie te drabiny?
Ostatnia rakieta ogólnie.
Gdzie te drabiny?
Ja już nie mam.
Drabiny, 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 drabiny. Ktoś mówił, że ma. Halo.
Ja mam. Tu rzucam.
Rzucaj.
Dobra, już nie mam rakiet.
No rakiety mamy jeszcze w kurwę rakiet.
Kurwa. O kurwa mać. Dobra.
U mnie u góry gdzieś jest.
Tak.
Nie no, jest od chuja. To jest.
Szukam TC-ka.
Ja pierdolę, ile oni mają, zobacz tam, zobacz tu kompę ile.
No nie mogę wejść.
U góry jest.
Walę dalej. Przejdźcie do tyłu. Walę dalej w haku.
A tu na górze czy na do...
Rzuciłeś mnie.
Na górze.
Na górze.
Jedną rakietę muszę zajebać tu. Podejdźcie do tyłu.
Czy się połamał?
Zeskoczył.
O kurwa, ile skrapa, ja pierdolę.
Debil się połamał, kurwa, z fullsetem.
Freta, Freta, patrz tu, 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 patrz ile skrapa, kurwa.
Ile kompo? Ja!
Dobra, dobra.
Patrz to, kurwa.
Uho!
Dobra, nie ma się co podniecać.
Ej, dobra.
Czekajcie, czekajcie, czekajcie.
Ja pierdolę.
Ja to biorę.
Szukajcie jakichś rakiet, kurwa, czegoś. Albo do bazy niech się ktoś wróci.
Ja z tym skrapem mam iść?
Nic na razie nie bierz, kurwa.
Czy nie?
Czemu? Nie, no proszę cię.
Tu ile kompo?
To na dole otwiera coś, na górze.
Otwiera, otwiera.
Uważajcie, uważajcie, nie lutujcie na razie. Ja sprawdzałem ten, idę po rakiety. Walimy to dalej.
Ja ci przyniosę ci, przyniosę ci.
Dobra, dobra, dobra.
Ile ich chcesz?
Weź wszystkie, kurwa, albo weź pasek. Musimy dalej to jebać. Oni TC-ka mają gdzieś na górze.
Ja to kurwa dobiję, czekaj.
Cicho. No to dobijaj.
Ej, dobiję to.
A masz czym dobić?
On tu gdzieś jest.
Mam.
A weź dojeb tą garażówkę, kurwa, tutaj.
To Hakuma
Tu dojeb
Czekaj, najpierw
100
garażówkę. Ona ma
to, najpierw.
życia.
7 HP ma.
I stack explo biorę. Pasek rakiet i stack explo.
Jebło.
Dobra, uważajcie na niego. Gdzie ty, kurwa, jesteś? Ci. Ci.
Prawo chyba byłeś.
Drzwi. Wiedziałem, kurwa, że...
Jest TC.
Git, kurwa, elegancko.
Nice.
No i są, kurwa, jest.
Ale my...
Tu jest siara.
Tylko nie
A, z góry mnie zabił!
No to
rozwalajcie, nie rozwalajcie.
Kurwa.
mówiłem, obserwuj. O kurwa.
Ja pindolę.
Dwie skrzynki siarki.
Ja.
Czekajcie.
Dobra.
Jedna pół przepalonej, pasek
O kurwa.
Nie mogę tam.
tego.
To jeszcze cave'a rajdujemy.
Pick down jest, pick down jest.
O kurwa.
Na samej górze ty jesteś, Gibi?
O.
Ja jestem.
Śpi, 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 śpi. Poleciał jego kałach, mam go. Kałach? Pozbierał jebany?
Tak.
Zdążył? Kurwa, jakie szybkie rączki ma pierdolony.
Do końca? Już jest koniec.
Jebany cygan na pewno, kurwa.
A, opłacało się zostać do końca.
O kurwa.
No mówiłem, że zemsta i zemsta.
Jest na dachu, nie? Jak coś.
Nie ma. Szkoda tylko, że był jeden. Naprawdę żałuję, bo wolałbym, żeby było z pięciu chociaż.
A nie ma takiego C-worda?
No jak widzieliście, satysfakcja z tego, co było w bazie, mega. Było bardzo dużo sprzętu i wiem, że pewnie część z tego była z naszej bazy, no bo w końcu nas zrajdowali. A jeżeli chodzi o satysfakcję z samego rajdu, no to niestety, ale była średnia, bo broniła tej bazy tylko jedna osoba. Był tylko jeden chłop, także tutaj akurat lipa, ale zemsta to zemsta. Mam nadzieję, że wam się podobało. To był cały dzień grania zmontowany w jednym odcinku. Stawcie łapkę, suba, jak jesteście pierwszy raz na kanale. No i co? Widzimy się na następnym live'ie albo odcinku. A, i jeszcze jedna rzecz. Takie ogłoszenie parafialne. Jak napiszesz liazal w komentarzu, to przypnę ci serduszko. A żeby było śmieszniej, to wszystkie osoby, które to zrobią, mają szansę na wygranie skina. Dlaczego? Dlatego, że staram się losować jeden skin z aktualnego sklepu co odcinek z Rusta. I tyle. Ja się żegnam. Trzymajcie się. Cześć.